Dzień dobry. Zaczynamy historię dla klasy trzeciej i pierwszy temat w klasie trzeciej z działu pierwszego to Kongres Wiedeński. Tak dla przypomnienia, klasę drugą zakończyliśmy na podbojach Napoleona, na jego wielkiej klęsce w Rosji w 1812 roku, a także na tak zwanej Bitwie Narodów pod Lipskiem z roku 1813, kiedy to Napoleon ponosi w Europie klęskę. Koalicja, która się zawiązała wówczas, zmusza Napoleona do abdykacji, a sam Napoleon zostaje zesłany na wyspę Elbę. Po tym wydarzeniu na początku października, dokładnie 2 października 1814 roku, otwarto Kongres Wiedeński. Kongres, czyli spotkanie przedstawicieli państw europejskich. Tutaj pojawili się książęta, królowie, ministrowie, cesarze. Ogólnie wzięło udział 16 państw w tym spotkaniu. No i głównym celem było uporządkować to, co zrobił Napoleon w Europie, to, co narozrabiał, można powiedzieć, w Europie. Tak jak wspomniałam, uczestników możemy zaliczyć do 16 głównych państw, ale było 5 państw, które wiodły prym na tym kongresie. Była to oczywiście Wielka Brytania i Wielką Brytanię reprezentował minister spraw zagranicznych Robert Castlereagh. Oprócz Wielkiej Brytanii była oczywiście tutaj brana pod uwagę Rosja na czele z carem Aleksandrem I z dynastii Romanowów. Prym wiodący miały również Prusy, które reprezentował król Fryderyk III Wilhelm Hohenzollern. Do czołówki państw zaliczano również Austrię, którą reprezentował sam cesarz Franciszek I Habsburg, ale również minister spraw zagranicznych Klemens Metternich. No i oczywiście do tych państw wiodących zaliczana była również Francja, reprezentowana przez Charlesa Talleyranda, ministra, która chciała mieć pieczę nad tym, co się będzie działo w Europie. Było więc 5 państw wiodących: Wielka Brytania, Rosja, Prusy, Austria i Francja, plus 11 państw uczestniczących. Jakie były cele kongresu? No, ogólny cel był taki, żeby uporządkować Europę, ale każde z tych państw wiodących chociażby miało swój jakiś własny cel. I tak na przykład Rosja chciała poszerzyć swoje posiadłości. Wielka Brytania, ona dążyła do tego, żeby jednak w Europie zapanowała równowaga, żeby nie było takiej sytuacji, że któreś państwo jest silniejsze. Obawiała się też bardzo Rosji, dlatego głosiła, że ona będzie stała po stronie Prus. Same Prusy chciały osłabienia Austrii i Saksonii. Austria natomiast chciała wzmocnić swoją pozycję w Europie, a Francja, ta, która była odpowiedzialna za cały bałagan, chciała odbudować swoje znaczenie w Europie. Przyjęto, że obrady kongresu będą się toczyły według takich zasad, które zostały przyjęte. Ogólnie określono, że należy powrócić do dawnych zasad życia społeczno-politycznego.
Ten powrót nazwano reakcją. Miało to być określenie, które nawiązywało do tak zwanego starego porządku, czyli ancien régime z francuskiego. No ale przyjęto trzy główne zasady na tym kongresie. Pierwsza zasada była to zasada restauracji. Ona oznaczała, że na tron mają powrócić stare dynastie, które sprawowały władzę w Europie jeszcze przed wybuchem rewolucji francuskiej, ale również miały powrócić stare granice. No i tutaj zaczął pojawiać się problem. Druga zasada, nierozerwalnie zerwana z pierwszą, zasada legitymizmu, która podkreślała, że władza monarchów jest nienaruszalna, że jest święta, pochodzi od Boga i nikt nie ma prawa przeciwko niej się buntować, sprzeciwiać. No i trzecia zasada, jaka miała obowiązywać na kongresie, to będzie zasada równowagi europejskiej i tutaj prym przede wszystkim wiodła właśnie Wielka Brytania, która obawiała się wzrostu chociażby Rosji, ale też ona wiecznie była skłócona z Francją i chciała, żeby ta równowaga zapanowała we wszystkich państwach europejskich. Ogólnie te obrady kongresu nazwano kongresem, takim koncertem mocarstw, ponieważ wszelkie decyzje, jakie zapadły, to one były kosztem państw słabszych i kosztem słabszych narodów. Była też jeszcze jedna nazwa na Kongres Wiedeński, to nie tylko koncert mocarstw, ale również tańczący kongres. Skąd określenie, że ten kongres miał być tańczący? Ponieważ tu uczestnicy, którzy brali udział w tych obradach, a więc rodziny królewskie, arystokracja z całej Europy, tak naprawdę wszyscy świętowali to zwycięstwo nad Napoleonem. Nie odbywały się jakieś takie ogólne spotkania, które my możemy mieć w swojej głowie, że oni siedli wszyscy do jednego stołu i dyskutowali. No właśnie tak nie było, ponieważ w ciągu tego niecałego roku, kiedy odbywał się Kongres Wiedeński, organizowano liczne bale, jakieś przyjęcia, zabawy, odbywały się loty balonem, odbywały się pokazy fajerwerków, organizowano również turnieje rycerskie i tak naprawdę wszelkie decyzje, jakie zapadały na temat przyszłości Europy, odbywały się w kuluarach. I członkowie tego zjazdu tak naprawdę spotkali się tylko raz, 9 czerwca 1815 roku, kiedy doszło do tego momentu, że trzeba podpisać te wszystkie ustalenia. Ten kongres był w związku z tym taką zabawą dla Europy, zabawą świętującą porażkę Napoleona. Napoleon próbował raz zakłócić obrady kongresu w momencie, kiedy powraca z wyspy Elby w marcu 1815 roku na tak zwane swoje 100 dni Napoleona, jednakże nie udało mu się wtedy też tej władzy odzyskać i nie zakłócił obrad kongresu. A jakie były postanowienia kongresu? No przede wszystkim jednym z postanowień były całkiem nowe granice w Europie, jakie zostały wyznaczone. I na przykład zostaje zlikwidowany Związek Reński, więc zacznijmy od Niemiec. Zostaje zlikwidowany Związek Reński, na jego miejsce zostaje powołany Związek Niemiecki, na czele którego stanie Austria. Oprócz tego Prusy otrzymały nowe tereny, takie jak Westfalia, Nadrenia, Rugia i część Saksonii, a sama Austria otrzymała z tych ziem niemieckich Tyrol i Salzburg, ale jeszcze Austria otrzymała ziemię kosztem państwa włoskiego, o którym zaraz powiem, bo otrzymała Lombardię, Wenecję czy Dalmację. Jeżeli chodzi o tereny włoskie, to przede wszystkim zostaje zlikwidowane Królestwo Włoch i zostaje teren Włoch podzielony na dwie części. Z jednej strony na południu będziemy mieli Królestwo Obojga Sycylii, gdzie władze tutaj będą mieli Bourboni, natomiast dynastia Sabaudzka będzie miała swoją władzę na północy, gdzie powstanie tak zwane Królestwo Sardynii. Jednocześnie na terenie włoskim przywrócono władzę papieża w państwie kościelnym wraz z Rzymem. Oprócz Prus i oprócz wspomnianych państw włoskich wiele zadziało się też na terenie Belgii i Holandii, albowiem Belgia i Holandia zostają ze sobą złączone i powstaje tak zwane Królestwo Obojga Sycylii. Sama Francja ma powrócić do granic sprzed 1792 roku. Zostaje połączona również ze sobą Norwegia i Szwecja jako jednolite państwo, a Finlandia trafia do Rosji. Ogłoszona zostaje również neutralność Szwajcarii i ona rzeczywiście od 1815 roku do dnia dzisiejszego obowiązuje. Pojawia się też problem, co z Księstwem Warszawskim utworzonym przez Napoleona w 1807 roku. No i to Księstwo Warszawskie zostaje podzielone, ono trafia w ręce Rosji, Prus i tak naprawdę tylko jedna część tego Księstwa Warszawskiego, Kraków, staje się autonomiczna, staje się samodzielna. Ale sprawę Księstwa Warszawskiego omówimy sobie przy następnych lekcjach. Zlikwidowano również na mocy tych decyzji Kongresu Wiedeńskiego, zlikwidowano wolne miasto Gdańsk, które zostało włączone do Prus. I to są takie zmiany terytorialne, ale oprócz tych zmian terytorialnych Kongres Wiedeński podjął jeszcze inne decyzje. Między innymi zniesiono handel niewolnikami. To był ten pierwszy krok do tego, żeby całkowicie zlikwidować niewolnictwo w koloniach.
Następnie opracowano normy prawa dyplomatycznego, które tak naprawdę obowiązują do dnia dzisiejszego, oraz ogłoszono wolność żeglugi na niektórych rzekach europejskich, między innymi na Renie. I tutaj takie rzeki, podobnie jak morza, stawały się międzynarodowymi traktami komunikacyjnymi. Kiedy obrady kongresu zakończono, to kilka miesięcy po zakończeniu Rosja stała się inicjatorem zawiązania pewnego sojuszu, tak zwanego Świętego Przymierza. Został on zawiązany we wrześniu 1815 roku w Paryżu. No i głównym celem było przeciwdziałanie wszelkim powstaniom narodowościowym, wszelkim rewolucjom społecznym w Europie, tak naprawdę utrzymanie tego właśnie porządku ustalonego na Kongresie Wiedeńskim i utrzymanie monarchii. Tu, tak jak wspomniałam, inicjatorem jest Rosja, a dokładnie inicjatorem jest car rosyjski Aleksander I. Czy to Święte Przymierze się sprawdziło? Tak, sprawdziło się i można powiedzieć, że pilnowało tego porządku aż do czasów I wojny światowej, do roku 1914, albowiem wszelkie ruchy narodowościowe, wyzwoleńcze były tłumione w Europie od Kongresu Wiedeńskiego przez najbliższe 100 lat. O tym będziemy też mówić właśnie, jak to wszystko wyglądało. Do podpisania tego Świętego Przymierza nie zaproszono Turcji, bo zaproszono wszystkie państwa europejskie. Zaproszono wszystkie państwa europejskie i te znaczące oczywiście, i te znaczące państwa podpisały tak zwane Święte Przymierze. Nie zaproszono Turcji z racji tego, że była państwem muzułmańskim i Wielka Brytania nie zgodziła się na podpisanie tego Świętego Przymierza, albowiem ona nie chciała podejmować jakichkolwiek zobowiązań, które obowiązują na kontynencie. Kongres Wiedeński, czyli ten tańczący kongres trwający rok czasu, miał uporządkować Europę, ale czy ją uporządkował? No nie do końca, ponieważ kolejny raz zmieniono granice. Połączono ze sobą państwa. Odebrano chociażby Księstwu Warszawskiemu taką namiastkę niepodległości. Więc to, co zrobił Kongres Wiedeński, to nie jest czas, który uspokaja Europę. Okaże się, że przez najbliższe 100 lat będzie bardzo wiele ruchów narodowościowych, bardzo wiele ruchów wyzwoleńczych, które będą też tłumione, ale będą pokazywały, że decyzje Kongresu Wiedeńskiego wcale nie były spójne z tym, czego oczekiwało ówczesne społeczeństwo. To wszystko z tego pierwszego tematu. Dziękuję i zapraszam na kolejne lekcje.